Dzień dobry, szczęść Boże, witam serdecznie wszystkich pielgrzymów pierwszej pielgrzymki konińskiej. Chciałbym poinformować z tego miejsca, że się rozpoczęły już przygotowania do tegorocznej trzydziestej czwartej pieszej pielgrzymki na Jasną Górę. A tu, spod kościoła świętego Michała Archanioła w Rusocicach, chciałbym oznajmić, że od tego roku pierwszy dzień pielgrzymowania zakończy się w tej parafii, właśnie w Rusocicach. Pierwszy dzień pielgrzymki skrócimy, drugi dzień pielgrzymki wydłużymy tak, by to było dobre dla pielgrzymów i w znaczeniu duchowym, i w tym znaczeniu fizycznym. Więc z tego miejsca już teraz bardzo serdecznie oczywiście wszystkich zapraszam do uczestnictwa w tegorocznej pielgrzymce, zwłaszcza wszystkich młodych, ale też uśmiecham się serdecznie do y, wszystkich parafian, dobrodziejów y, parafii tutaj w Rusocicach. Jeśli będziecie mogli, chcieli, y, to będzie nam bardzo miło, będziemy bardzo wdzięczni, jeśli nas ugościcie na noclegu w tym roku w domach. Tutaj właśnie w tej parafii siódmego sierpnia podczas trzydziestej czwartej pieszej pielgrzymki na Jasną Górę. Więc wszystkich pozdrawiamy i zapraszamy na pielgrzymkę i na spotkanie pielgrzymkowe. Śledźcie na Facebooku i na stronie pielgrzymkowej. Pozdrawiam wszystkich. Szczęść Boże.